Dobrze, czyli minutkę temu, znaczy nie, 3 minutki temu, teraz jest 13:36 czasu polskiego, to teraz przyszedł tutaj gość, który ma mundurek z Allegro i na szybkę milicja przyszedł do mnie i zaczął mi przerywać nagrywania, mimo że żadnego zgłoszenia nie było po prostu. I przerwał mi nagrywanie i jakieś czynności chce tutaj ze mną robić, więc go częściowo nagrałem właśnie. Więc po prostu system już po prostu coś będzie robił i dlatego o tym wszystkich informuję, że no, nikomu nic złego nie robi i jestem tutaj sobie i po prostu jakaś po prostu akcja może po prostu być zaczepna przeciwko mnie. Więc właśnie chciałem to ustalić, o co chodzi. Ile tutaj jestem? No już jakiś czas, kilka filmów udanych, kilka filmów nieudanych. Więc nikt ze mną w żadną konwersację nie wchodził tutaj. A jednak przyszedł pan milicjant i po prostu od razu do mnie, bez przedstawienia się, bez niczego, po prostu, że jakąś akcję po prostu robi, czy coś po prostu prewencyjnie przyszedł i po prostu coś ode mnie chciał, ja od niego nic nie chciałem i po prostu przerwał mi tutaj to, co robiłem, mimo że ja z tą korporacją po prostu dzisiaj nie wchodziłem w żaden kontakt jakikolwiek, więc po prostu pan tutaj przyszedł, mnie zestresował, ma tutaj dużego stresa i po prostu przerwał mi nagrywanie no, filmu prywatnego do Magdy Kaliszewskiej tutaj i pan tam poszedł się zapytać szefostwa, co mają ze mną zrobić, więc po prostu no, gdyby po prostu coś było, to no, już dawno bym był w czarnej dziurze w przestworzach, a nie chodziłbym żywy, więc no, już po prostu system się zainteresował tutaj mną i mnie po prostu stresuje, więc za każdą sekundę stresowania milion sztabek złota dla mnie plus wszystkie dodatkowe koszty egzekucji od Magdalena Druzgała-Szczepanik Kaliszewska. Takie są moje warunki. Ok? Więc jeśli załóżmy ktoś chce no, wchodzić w jakiśkolwiek kontrakt ze mną, to na takich właśnie warunkach.
Już po prostu pikawa mi chodzi, jestem zestresowany, ponieważ milicjant uzbrojony przyszedł do mnie i zaczął coś wykonywać i sobie poszedł, ale mnie zestresował, bo nie było rozkazu żadnego czegokolwiek ze mną robić jeszcze. Więc tak to wygląda. Aha, to był pan, nie wiem, około 40 lat, czarne włosy, krótkie czarne włosy, broda, czarna broda, więc taki dość brodaty pan. Po raz pierwszy tutaj go widzę, po raz pierwszy. Więc właśnie po prostu widzisz, Magda, no słuchaj, no ale ty poniesiesz konsekwencje tego, co robisz. Słuchaj, ale ty poniesiesz. Pamiętaj, poniesiesz, no Boże drogi, no. Widać po prostu, że ty jeszcze nie jesteś kumata, że ty po prostu, nie wiem, w jakiejś iluzji, ułudzie jesteś. A może ty jesteś chora na jakąś zarazę i dlatego już nie kontaktujesz, więc trzeba ciebie zbadać po prostu. Ty wysyłasz dzisiaj na mnie milicję, mimo że do żadnych drzwi nie wchodziłem dzisiaj do tej pory. Aha, dobrze, czyli po prostu tak. W tym po prostu filmie miałem tutaj wątek dobrych niemieckich produktów spożywczych poruszyć, czy tam właśnie w psychiatryku, gdzie załóżmy chcesz mnie po prostu znaleźć, czy tam po prostu będą super wypasione drogie czekolady niemieckie o dobrej jakości w Niemczech produkowane, czy nie, czy tam będą serwowane, czy nie te czekolady, czy tam będzie jakaś karma dla kota, pasza dla konia w tym psychiatryku, czy gdzieś tam, gdzie załóżmy ty chcesz mnie zamknąć. No więc załóżmy musimy ustalić to tutaj, co się dzieje i słuchaj, poniesiesz za to odpowiedzialność, poniesiesz. A właściwie załóżmy, czemu ty byś myślała, że miałabyś nie ponieść? O, czyli tutaj załóżmy pani wchodziła. To bardzo dobrze, że po prostu, że jaki załóżmy kwit mam, że nikomu tu nie przeszkadzam po prostu. I no jakiś pan milicjant albo zomowiec po prostu mi przeszkadza, więc no wiadomo, że ja sobie nie życzę tego. Ten pan sądowy milicjant wcale nie chciał ze mną zbudować <laughs> porażka, kurczę porażka.
Więc ten pan milicjant nie chciał ze mną zbudować porozumienia, o to chodzi.
Proszę pana, mógłby pan się gdzieś przenieść, bo przeszkadza pan w pracy.
Witam serdecznie pana.
Mówi pan nieustannie pod drzwiami i to zakłóca przebieg pracy.
Nie, w porządku, załóżmy, a czy pan by, dobrze, porada dla mnie, dobrze? Czy pan by udzielił porady? Załóżmy, gdzie tutaj byłby takie jakieś spokojniejsze miejsce, żeby nie przeszkadzał? Czy pan by powiedział, gdzie?
Ja panu pokażę.
To ja bym poprosił i po prostu się rozstaniemy i po prostu bardzo dobrych, fajnych, no.
Tak?
Czyli tutaj, tu mogę i nikt nie będzie tutaj.
Widzi pan, ile pan ma ławek? Proszę bardzo. Ja panu nie zwrócę na to uwagi, dobrze, ale jak pan mi siedzi pod drzwiami, to przeszkadza pan mi w pracy, dobrze?
Aha. Nie. Nie, w porządku, ale
Niech pan sobie usiądzie tam.
nie, przyjmuję to, ale trzeba było powiedzieć o tym wcześniej. To byśmy to wcześniej jakoś załatwili, okej? Z góry panu dziękuję za ten. Czy po prostu teraz przyszedł pan właśnie i powiedział mi i ten, o tutaj, tu jakiś, o właśnie, ten pan po prostu chyba przyjdzie do mnie, więc będę musiał trzymać nagrywanie i ten. Czyli po prostu teraz patrzymy się, jaka jest akcja, która godzina jest. 13:43 jest teraz. 13, więc tutaj ta pani mówi, to jest narada na mnie. To jest pan milicjant. Aha, tak, słyszę, że mówią o mnie. Słyszę, że mówią o mnie. W porządku. Pasuje. Czy pan tutaj dzwoni? Pan dzwoni po rozkazy. Czy pan chciałby coś, czy nie ode mnie? Czy pan sobie przejdzie, czy pan coś chce ode mnie?
Na razie od pana nic nie potrzebuję, aczkolwiek ktoś mi tam prosił, żeby pan jakoś ciszej zachował, bo tutaj sądy działają, żeby było ciszej, nie?
Aha, to pan... Aha, nie, to... Aha, nie, przyjmuję.
Tak?
Nie, dobrze, przyjmuję, ale załóżmy, to oni powinni mi powiedzieć, nie pana, tylko tutaj ile?
No.
5 sekund, słuchaj, bądź ciszej, a tak?
Ciszej. Nic nie wiem ja.
Czyli pan ode mnie nic?
Ja na razie nic nie potrzebuję, tylko tak, jakby pan coś potrzebuje, to czemu nie?
Czy pan przybije piątkę? Czy pan No.
Pewnie. I teraz tak, powiem, o co chodzi. Tutaj prośba, żeby cisza, spokój, bo tu jest sąd i ludzie potrzebują pracować, muszą się skupić.
No, proszę. Mhm.
Jak pan potrzebuje coś nagrywać, czy coś, to tam może tam będzie lepsze miejsce, jest takie półpiętro, tam są ławeczki, pan siądzie i tam nawet może pan trochę głośniej mówić, bo tam nie ma rozpraw, nie?
W porządku, w porządku, w porządku. Kojarzę.
A tutaj mówię, jeśli będą denerwować, to potem nas przyszlą do pana i będziemy mieli interwencję, niepotrzebne to jest, tak?
Dobrze. Dobrze, czyli ewentualnie, o właśnie, pan...
Mhm.
Być może dobrze, że pan tutaj przyszedł, dobrze? Czy powiedzmy...
Znaczy ja przechodziłem, dlatego mówię...
Bo dzisiaj 13 być może, dobrze, pan mi coś poradzi, dobrze? Tutaj po prostu jest groźny bandyta.
Spróbuję.
Tu mam zdjęcia groźnego bandyty międzynarodowego, tu ma pan tu nazwisko. Groźny bandyta międzynarodowy, po prostu nikt go nie chce złapać, o to chodzi. Czy pan mi pomoże?
Proszę pana, ja...
Ale jestem poważny.
Ciszej, ja już panu tłumaczę.
Jestem poważny człowiek.
No więc powiem, o co chodzi. Ja pracuję w policji sądowej i tutaj jesteśmy w sądzie, prawda? I teraz tak.
Rozumiem.
Nas poproszono, żeby tutaj była cisza. Ja liczę na pana, że pan mnie zrozumie i zachowa się pan dobry jak dżentelmen i będzie cisza, prawda?
Mhm.
Co do bandyty, ja tutaj bandyty żadnego nie widzę.
Ale, proszę, ale to są zdjęcia, właśnie widzi pan bandyty groźnego.
No. Ale to są zdjęcia kogo? Bo... Ale to jest pani, to nie jest bandyta.
Ale nie, ale tu ma pan imię i nazwisko, ale panie też mogą być bandytami. Czy pan widzi jakiś problem w tym?
Proszę pana, ja nie znam sytuacji i dlatego mówię.
Aha. To ja pan... Złapcie go, złapcie bandytę.
Mhm. To musi pan złożyć zawiadomienie, proszę pana. Na komisariacie.
6 lat to robiłem, 6 lat to robiłem i nic. Dobrze. Dobrze, to ja się zastosuję i przejdę sobie, gdzie mi tam pan powiedział z boczku.
No ja pana pokieruję, niech pan to weźmie to wszystko.
Nie, nie, w porządku, w porządku.
Tak?
Umowa pomiędzy nami, milicjantami, że 2 minutki i ja stąd znikam. Bo ja w porządku, ja po prostu potrzebuję to zebrać tutaj i tak dalej.
Dobra, ja za chwilę przyjdę, będzie zobaczyć. Tak.
Z góry panu dziękuję.
Problem nie zakłócać porządku, żeby ten, bo potem nas będą wzywać na interwencję, po co?
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Chwila, załóżmy szczerości.
Mhm.
Jestem tu, kurczę, godzinę, godzinę, godzinę i po prostu niech pan zobaczy.
Proszę. Mhm.
Do 52.
W tamtą stronę. Tak, dziękuję. Proszę.
Czekaj, jestem tutaj godzinę.
Mhm.
Ludzie przechodzą, widzą mnie, co robię.
Mhm.
Ja robię tylko tutaj. I załóżmy teraz po godzinie ktoś po prostu coś i tutaj, no, czy pan widzi?
Ale... Znaczy, no...
Jestem tutaj już dość długo. Więc po prostu, no, dobrze, w porządku, dobrze.
No wie pan co, ja akurat miałem co innego do roboty i przechodziłem, dlatego pani pracownica prosiła o wyciszenie sytuacji.
Dobrze, dobrze, biorę, dobrze.
Dobrze, ja za chwilę podejdę, a pan tutaj się przeniesie i będzie.
Robię, w porządku, w porządku. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Miłego dnia życzę. To był pan, cicho, to był pan milicjant. Cicho, cicho, bo zapeszycie. Dziękuję pani za zrozumienie. Ja się zastosuję do tego, co tutaj pan powiedział. Ale po prostu, nie, po prostu proszę zobaczyć.
Bardzo prosimy.
Ja tu jestem, jak po prostu pani widzi, trochę tutaj, trochę jakiś czas i po prostu nikomu nie przeszkadzałem po prostu i nikt po prostu nie powiedział, czy coś, że tutaj, czy nie, dobrze, ale proszę podejść do mnie i powiedzieć mi, to ja bym po prostu poszedł wcześniej o tym, a tak przychodzi pan i mi jakiś tutaj, no i o to chodzi.
Mhm. Ale już tutaj zgłoszono, także bardzo prosimy. No dobrze, ale teraz już pan wie, więc bardzo byśmy prosili, żeby już...
Dobrze, a tak powiedzmy z ciekawości po prostu, bo ewentualnie po prostu widzę, że pani tutaj jest jakimś szefem. Czy mógłbym się po prostu spotkać z szefem Wydziału Pierwszego, tak z ciekawości, powiedzmy, umówić się na wizytę face to face? W jaki sposób byłoby to możliwe i kiedy?
Znaczy z kierownikiem wydziału na pewno nie, bo takiej pewnie możliwości nie ma, ale może z przewodniczącą wydziału, ale to by musiał pan i podejść do oddziału administracyjnego i tam zapytać.
Dobrze. Czy jest to możliwe?
Można, oczywiście to może pan od razu podejść i zapytać.
Dobrze, dobrze. O.
Bo to jest taka no, troszeczkę prywatne spotkanie moje i pani, ale załóżmy ewentualnie, o właśnie, temu panu policjantowi po prostu powiedziałem, że to jest groźny bandyta i żeby go złapać.
Mhm.
Załóżmy, czy ewentualnie pani jako wyższy pracownik sądu, załóżmy, czy pani ewentualnie coś by mogła zrobić, żeby złapać bandytę. O, to jest bandyta.
Znaczy wie pan co, nie, to ja na ten temat nie będę niestety rozmawiała.
Co zrobić?
To jeżeli jest bandyta, to ja nie, to są inni ludzie od tego.
Aha. Przestępca międzynarodowy. O to chodzi.
Ale ja bym tylko prosiła właśnie, żeby nie przeszkadzać tutaj pracownikom w pracy, żeby po prostu sobie zejść.
No dobrze, to ja już sobie pójdę.
Może pan tam na półpiętrze sobie siedzieć, tam gdzie nie ma po prostu biur.
To ja już sobie pójdę, dobrze.
A jeżeli coś potrzebuje pan się umówić, to można podejść do oddziału administracyjnego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za wyrozumienie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Do widzenia. To była super pani. Super pani była. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani. Co za czasy, kurczę, teraz będę musiał wszystkim dzień Boże drogi, teraz będę musiał dzień dobry. Teraz od tej pory teraz będę musiał dzień dobry mówić każdemu, który będę musiał lizać buty. Cicho. Będę musiał lizać buty każdemu, kto tutaj sznurówki. Sznurówki będę musiał lizać każdemu, kto tutaj przychodzi. Boże drogi, porażka. Porażka, Boże drogi. Co tu się, kurczę, dzieje? Jestem tutaj. Cicho. Cicho, cicho, jestem tutaj. Cicho. Powiedziałem sam, cicho, zamknijcie się cicho. Dobra, tutaj muszę się spakować. Spakować się muszę, cicho. Bądźcie cicho, bo przyjdzie milicja. Dobrze. To oni mi przerwali wtedy, tak jak kręciłem, że nie mogę dać dzieciom pieniędzy. Dobrze, że ja mogę dać pieniądze dzieciom. Chciałem tu numer zrobić. Chciałem tu... Dobrze. Chciałem to dać dzieciom, dobrze? Czekam na zbieżność, kurczę. Jakiś inny może, no nie wiem. Nie mam zbieżności. No nie wiem, no, sprzęt się mój zbuntował, że nie mam zbieżności. Chciałem numer tylko dać tutaj jakiś, kurczę.
Dzisiaj jest 13 i koło godziny 13, że mam pecha. Teraz mam pecha, no bo mój sprzęt zbieżności nie ma, więc to są pieniądze i państwo polskie mi zabrania pieniędzy dać dzieciom. Ale macie kurwidołek w Polsce. Wy macie kurwidołek, okej, dzięki, cisza. Cisza. O, to jest bandyta. To jest groźny bandyta. Międzynarodowy. I państwo polskie go nie może złapać, tego bandyty. Once again, to jest bandyta. Bandyta międzynarodowy. I nikt go nie może złapać. Once again, repeat please. To jest bandyta międzynarodowy i nikt go nie chce złapać. Oni się boją złapać bandyty. Oni się boją bandyty złapać. Czy ktoś to rozumie? Dzień dobry pani. Dzień dobry pani. Co za czasy, że ja muszę dzień... Porażka, porażka. Kochani, porażka. Dobra, to ja biorę kasę, bo tutaj ktoś mnie pod... To jest pan sędzia. To jest tutaj pan sędzia. I panu sędziemu coś się nie podobało. Jeszcze raz. Panu sędziemu coś się nie podobało. Jeszcze raz. Panu sędziemu. Panu sędziemu coś się nie podobało. Jeszcze raz. Panu sędziemu coś się nie podobało. Jeszcze raz. Panu sędziemu coś się tu nie podobało. Panu sędziemu. Czyli tak, korporacyjnemu sędziemu coś się tu nie podobało, więc kochani, gębę na kłódkę, przypominam, gębę na kłódkę, ani mrum mrum, ani pary z ust. Cichutko. Musicie zamknąć swoje jadaczki, bo jak tutaj będziecie kłapać ozorem, że wam się prezes nie podoba, historyk Mateusz albo chomik prezesa, to przyjdzie sądowe ZOMO i wam może spuścić w pierdol na gołą dupę, wiecie co? Więc uważajcie bardzo, nie konfrontujcie się z systemem, tylko bądźcie cichutko, jak oni wam każą buty wylizać sędziemu, bo oni mogą wam kazać, wydać takie polecenie, żebyście buty wylizali sędziemu albo sędzinie, o, albo szpilki, racja, gdyby sędzina miała szpilki, To bylibyście poproszeni siłowo, aby wylizać szpilki buty sędzinie, o. Więc cichutko, kochani, cichutko. Zmykamy stąd. Zmykamy, idziemy dalej, dobrze? Cichutko. Cichosza, cichosza. To może teraz będę miał ostrość, czy nie będę miał ostrości? No kurczę, no nie mam ostrości. Chciałem tutaj zrobić na tego banknota, ale no widocznie mój sprzęt się zestresował. Ja już sobie idę stąd, dobrze? Ja już sobie idę. Ja już sobie idę stąd. Powiedziałem tej pani, że ja już sobie idę stąd. Boże drogi, gdybym tylko mógł walizkę pomóc tej pani nieść, to... A gdzie ona idzie? O właśnie. Ona idzie tam. Tam jest prokurwatoria. Tam jest prokurwatoria, dobrze. O, ja jestem, o, proszę zobaczyć. Ja jestem tu na kolanach. Ja jestem tu na podłodze. Ideał sięgnął bruku, czyli suweren jest tu na podłodze w sądzie. Boże, porażka. Wy macie porąbany kraj, Boże drogi. Wy macie porąbany kraj. Czy o czymś zapomniałem? Okej, dobra, to ja tutaj pakuję. Kaliszewska, shame on you, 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 shame on you. Okej, dzięki.